Dobra. Zapomniałem już prawie filmu nagrać. Jak szybko ja to jestem w stanie ułożyć. Ale tutaj jest. I to jest najważniejsze. No to timer. I teraz tak. Trzy, cztery. Ułożyłem. Cała kostka jest ułożona. No znowu się czas zresetowałem. Dobra, to ja jeszcze w tym filmie zdążę, bo ten film trwa dopiero minutę. Dobra. Gdzie w ogóle to jest biała ściana? Tu. Pyk. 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 Oj. No to żem se wszystko popsuł. Normalnie więcej się popsuć nie dało. No to czas będzie beznadziejny i tyle. Ale se popsułem jeden etap i takie jest moje usprawiedliwienie. Ale za to ten poszedł efektywnie. A i tak może być w miarę dobry czas. Ja nie będę powyżej minuty. <laughs> Minuta. Równa praktycznie. Świetnie. Powyżej minuty. Ale i tak jestem zadowolony, bo większość ludzi się takimi kostkami nie interesuje. I nie patrzy na piękno gearcube'a. To jak? To wszystko na ten film. Pa!